Zespół Venflon tworzy pięciu utalentowanych facetów. Ich muzyka to połączenie energii metalu i melodii grunge'u. Uniwerek T V towarzyszył chłopakom na jednej z prób. Posłuchajcie, co mówią o debiutanckim albumie, popularności i ważnych momentach w życiu zespołu.
Dlaczego postanowiliście wydać płytę niekomercyjnie i dlaczego jest ona na stronie, a nie można jej kupić w sklepie?
Zdecydowaliśmy się na taką formę dystrybucji, żeby każdy mógł się zapoznać z naszą twórczością. Jakby plusy są tego takie, że wtedy możemy zrezygnować z tradycyjnego wydawnictwa, które wiąże się z pewnymi kosztami.
Jest to nasz debiutancki album, długogrający. Znalazły się na nim utwory, które powstawały na przestrzeni trzech lat przed powstaniem y, albumu pewnie, a nie od dwa tysiące trzeciego roku.
Na płycie jest pięć nowych utworów.
Tak, pięć nowych utworów zostało zrobionych specjalnie na tą płytę, tak?
<laughs> Pięć wybraliśmy, pięć wybraliśmy z wcześniejszych demówek, nagraliśmy je jeszcze raz, te, które uznaliśmy za najlepsze. Do, do tego jest pięć kawałków, które jakby miały swój debiut na tym albumie. No więc jakby pod względem materiału, no jest na pewno jakoś tam, yy, jest to materiał nowy.
Upadałeś po to, aby wstać, aby stworzyć świat od nowa, zamienić zgliszcza w nowy ład, zacząć wszystko jeszcze raz.
Gramy ciężką muzykę, ciężki rock, yy, korzystamy z elementów metalu, no nie chcemy jakoś tam się szufladkować, że gramy grunge metal albo coś tam jeszcze innego.
Teraz można nas usłyszeć w wielu różnych miejscach, tak się złożyło. W telewizji, w radiu i na żywo. Ci, którzy chcą nas zobaczyć na żywo, zawsze będą mieli taką szansę, no wystarczy śledzić tam na jakiś nasz grafik koncertowy. W necie, no to albo ściągnąć płytę ze strony, albo korzystając z różnych tam YouTube'ów, MySpace'ów i Facebooków. W telewizji bierzemy udział w jednym z programów. No a w radiu to od czasu do czasu możecie trafić na nasze kawałki, czy to w Trójce, czy to w Antyradiu.
Dlaczego zdecydowaliście się na udział w programie telewizyjnym?
Daje to strasznie dużą oglądalność, mnóstwo ludzi może nas zobaczyć. My już próbowaliśmy grać jakoś swoimi własnymi siłami po Polsce, jeździć po różnych miastach i nie ma jako, jak, jakiegoś tak dużego odzewu. Doszliśmy do wniosku, że telewizja to jest zawsze te tak naprawdę parę milionów widzów, które zobaczy nasz występ.
Spodziewamy się większej liczby osób, do których dotrze nasza muza. Co za tym idzie, większej liczby osób na koncertach. Chcemy grać lepsze koncerty, większe koncerty, więcej koncertów i pojawiać się jak gdyby tutaj na forum publicznym jak najczęściej.
Jakie jest na ten moment największe osiągnięcie Venflonu?
Dużym przełomem był Hunter Fest, na którym udało nam się zagrać. Braliśmy udział w Rock Alert Festival w Lubartowie, gdzie członkowie zespołu Hunter byli jurorami. Zaprosili nas również do udziału w swoim festiwalu, no co było dla nas takim no, dosyć miłym połechtaniem, ponieważ no, jakby na tyle im się podobał nasz koncert, że postanowili nas zaprosić do tej pierwszej ligi. No i zagraliśmy wtedy z Testamentem, czyli zespołem, którego przynajmniej część z nas słucha już od dosyć dawna, więc to dla takich młodych muzyków jest no, świetnym przeżyciem.
Więc jeżeli y, masz problemy z sobą, z, z, odnale- z, z odnalezieniem własnej tożsamości, proponuję zagłębić się w muzyce Venflonu y, i to na pewno ci pomoże. Cześć, jesteśmy zespół Venflon, pozdrawiamy wszystkich widzów, oglądacie Uniwerek T V!